Zwierzęta coraz wcześniej już czekają na samego mistrza gry. O. Zbieramy dwa kilogramy. Szybkie zamówienie za sto złotych. Już o tej porze ludzie to niczym nie gardzą. Wiedzą, że już lepiej nie będzie. O. W następnym roku więcej trzeba zasadzić pomidorów. Znaczy Adamów, nie? O. No w tym roku tak trochę zbrakło. Znaczy, żeby dojrzało to, co jest. Na krzakach, no zobaczcie, przecież tutaj jest kurde z półtora kilo, nie? To wszystko. Nie? No to żeby to wszystko dojrzało, to by jeszcze było kurde ze sto pięćdziesiąt kilo pewnie. Więc koło pół tony może i by było, nie? No ale ile miejsca takimi zawaliłem, że z tego to ja nie wiem, kilogram może z dwa zebrałem. Nie no co ty, z kilogram. O, bo nie były zrywane, wszystko na ziemi leży. Tak samo te o, one są smaczne, ale też nie były, też nie były e, zrywane, nie? O. Byle do świąt. O. Jak na święta będą pomidory, to kurde sto złotych za kilo będę brał, a nie pięć dych. Nie ma co. Kurczę. Już nie przelewki. Za profesjonalizm to się płaci, proszę państwa. O. Dobra. Popękane, ale ładnie zagojone, kurczę. Zawsze jak pękało o tej porze roku, to, to zawsze pleśniało od razu. Na momencie, nie? A taki oczyściutki pomidor. O. Zjadł, co? Nie stać mnie. <laughs> Nie wypał, kurde. Żerte, kurde te. A co to, kamień? Nie, jakieś... Jakieś pestki, nasiono jakieś, coś. Nie wiem co to. Macie ćwirki. Nie dla was ta bieda. Nieprzyzwyczajone jeszcze, ja was przyzwyczaję, kurde. <laughs> Taką miskę przez zimę zjedzą. Jeszcze trochę. Jeszcze z miesiąc głodówki.
Dobra. Bierzemy kozy, robimy. <gasps> Owsu nie ma. Cała malutka. Jest czerwone wiaderko. O, jak z białym chodzę, to nie reagują. Znaczy reagują. Meczą, beczą. O. Jesteśmy, chodź. Gdzie, Abi? Gdzie? Wyjdź. O. Chodź. Już, Aria, spokojnie. Ona, kurde, cierpliwości nie ma. Nie wiem, jak ona wychowała Ewi. <laughs> W ogóle cierpliwości nie ma. Chodź. Chodź. Chodź, uparciuchu. Chodź. Teraz Aria. Tak, Aria. I patrzcie, co się teraz dzieje. O. <laughs> Kto jest szefową? Izbara. O, i teraz po tyłku. Albo się podrapie. Nie. Nie. Słoneczko zachodzi. Kury zamknięte. Czas, czas. Czas mnie interesuje. siedemnasta siedemnaście, proszę państwa. <clears throat> Siema, siemanko! Co my mamy? Mamy szamkę, proszę państwa. Dzisiaj jest plan robienie jedzenia między innymi. O! <clears throat> Kurde, dobrze wiesz, co się święci. Jedzenie to już pierwsze, a do roboty nie ma nikogo, proszę państwa. Środa osiemnasta, imieniny Łukasza i Juliana. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim oglądającym i wspierającym. A co tu się wydarzyło? Bobunio się odkleiło. O, i koty już słyszę, wszystko już się zbiega. Jest, kurde, jedzonko, kurczak, wątróbka z indyka wkrojona, topinambur na dnie, cebulka, czosnek, yy, trochę soli, przyprawa zaraz się weźmie yy, z foliaka troszeczkę yy, tej papryczki, może buraka jednego wrzucę, no i parę ziemniaczków ułożę, zakryję i fu, parni, proszę państwa. Dobra, idę, jajca zbiorę i się bierzemy. <clears throat> No właśnie. Nie ma już ziemniaczków parowanych, więc przy okazji się ogarnie, się ogarnie jedzonko dla kur. Nie? To znaczy dla kur, a przy okazji dla mnie. O. Żeby maksymalnie spożytkować energię. Takich rozwiązań dzisiejszy świat potrzebuje, proszę państwa. Ty jajów nie ma znowu. Wszystkie siedzą, żadna jaja nie zniosła, zobacz. Ja pierniczę. Łysa zniosła. O. Za to ta dwa. <laughs> Dzisiaj z rana kobieta do mnie dzwoni, bo ser wczoraj dałem jej pierwszy raz. Znaczy dałem, sprzedałem. <laughs> Kozi. Dzisiaj rano dzwoni w szoku, mówi: panie farmerze, że nigdy w życiu nic lepszego nie jadłam. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. I mówi, że kiedyś kupiła, ale to tego jeść się nie dało, że to shit był, mówi. Że to jest, kurde, to, to jest arcydzieło. I od razu następny termin i, i się, się ten, się zapisała. O, jesień. Jesień. dwieście pięćdziesiąt kur, pięć jajek. Do dziesiątej. Sukces, kurde. O, coraz ciężej być farmerem. Proszę państwa. Nie wiem, o co chodzi w tym roku z tymi kurami. Dziadostwo jakieś posprzedawali. Albo trzeba, kurde, granulat kupić. No, ponadto dzisiaj bym planował, bo deszczyk lekko pada, więc bym planował wziąć ocet, iść do przyczepy na pasiekę, zrobić porządek z ramkami i zalać to octem, żeby było zabezpieczone już na zimę, na wiosnę. I tak, a jak nie będzie padało, to jeszcze pójdziemy na odzysk. Trochę gruzu może się odzyska. Zobaczymy, jak tam pogoda się ułoży. Wygląda jak jakieś ten science fiction broń, nie? By się nie zdziwił nikt, żeby gdzieś tam w tym Star Treku kiedyś było pokazane coś takiego. Na kosmitów, kurde, broń. Nie?
No i czyściutkie. La, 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 la. Tak się robi obiad, jak się czasu nie ma. Obiad na trzy dni dla farmera. O. Dobra, co z tym? Jak to co? Skroimy. Ale może tak. O. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O. O, wiecie, witaminki ze skórką się opierniczy. Chodzi o smak i o witaminy, proszę państwa. Jeszcze jeden mały. O. O. Mm. Mm. A, papryka jeszcze, dobra. Teraz się przyniesie. Pomidory wrzuciłem suszone, to nie będę całych brał. I ziemniaki, takie duże to można na pół. Szybciej się zrobią chyba. O. O. Od Mariusza ziemniaczki. A. Też bardzo dobre. Mariusz, się znasz, możesz co roku mi te uprawiać ziemniaki <laughs> i przywozić. Nie ma problemu. Kurde, nie mam nic przeciwko. Mm. Sporo ich, ale jakoś chyba wejdą. Jakoś chyba wejdą. Parę papryczek ostrych i będzie luks. Proszę państwa. O, to kurczaczek jest malutki. E, dla siebie po prostu z jakichś powodów musiałem go utuc. No, a że mięso jest dobre, tylko że małe, no to to się nie marnuje przecież. Dla psa tego nie oddam. Pies to i tak ma życie jak w Madrycie tutaj. Do zimy to kurde sam raz formę robi, na mięsie, na kościach. Dobra, papryka. No to dla kózek. O, A kuzek kozy nie zjedzą. One wybredne jak cholera. Paula! Paula! Trzeba kozy zapylać. Kurde, rui nie, nie mają, tak to bym wypuścił. Niech wszystko bzyka. Aria! Aria! Chodźcie, zobaczycie. Mała! <laughs> A. Szefowa ostatnia, kurczę. Czujność straciła. A perełka najgrubsza, ty, a może ona? Nie. Ma taką budowę. Niemożliwe, żeby ona, wiecie co. Masz, Pauluś, ty lubisz wszystko. No? Nie? Maleńka. No chodź. No masz. Burakiem gardzicie? Słodziutkim? Masz, Paula na pewno nie. Paula wszystko zje. No? A, bo one się nażarły. Liści. No. Przejedzone jesteście już, wariatki. Gęby czerwone. Gęby czerwone, przejedzone. Na buraka kozy mają wywalone. Me. E. O, starczy. Gębę popali. O, perełka jaka sprytna, zobacz. No. To by się spodziewał taki jump. Już. No, tak oszczędzałem z tym bzykaniem i może być, że kurde wykotów nie będzie jeszcze żadnych. Mleka nie będzie. Szkoda. Z pięćdziesiąt tysięcy obok nosa przejdzie. Przez cały sezon, jakby miał z cztery kozy. Może by zarobił. Ja bym mógł w lesie mieszkać, kurde, daj mi tylko ten ogień. Co tam radę. Wiewiórkę złapię. Grzyba urwę. Jakieś zioła znajdę i kurde, będzie git. Topinambur też pod lasami jeszcze widać rośnie. O. Sam raz na podwieczorek będzie.